Przekonanie władz, że państwo należy do nich, że jest ich własnością. Jak na Boga ma w tym państwie powstać prawdziwy parlament, prawdziwy rząd i prawdziwe media?
Putinizm, jeśli chodzi o kwestię jego trwałości, na jego niekorzyść działa to, że on nie ma mechanizmu sukcesji. Bartek Gajos,
Ernest Wyciszkiewicz.
Polihistor,
dwa zero, bo jest nas dwóch.
politolog,
I historyk.
a to jest kanał Centrum Mieroszewskiego, w którym będziemy rozmawiać o tym, co jest interesujące dla nas.
I ważne dla Polski.
Zapytałem ostatnio jednego z najbardziej znanych rosyjskich opozycjonistów o tym, co myśli o partii Jedna Rosja, a konkretnie o to, co by się stało, gdyby Władimir Putin zniknął, gdyby Władimir Putin zmarł i czy partia Jedna Rosja jest w stanie przejąć władzę i utrzymać w ogóle struktury państwa i zarządzać tym państwem. On odpowiedział, że partia Jedna Rosja jest strukturą zrobioną z tektury, że to się wszystko rozpadnie, że to są oportuniści, że to są cynicy. I w gruncie rzeczy to jest pytanie, które, z którym chcemy się dzisiaj trochę poboksować z Ernestem, to znaczy, czy putinizm jest czymś trwałym, czy jednak rzeczywiście jak za, za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, kiedy Putin zniknie, to wraz z nim zniknie ten system, z którym mamy do czynienia.
No właśnie, warto może zacząć od w ogóle terminu putinizm, bo łatwo używać takich skrótów myślowych. Ja mówię putinizm, Bartek mówi putinizm, państwo myślą putinizm, każdy ma coś w głowie, nikt nie wie do końca co. Więc warto byłoby najpierw zastanowić się, jak scharakteryzować to, to zjawisko, żeby zastanowić się, na ile jest trwałe, a na ile jest nietrwałe. Więc Bartku, twoja propozycja, bo rozpocząłeś dywagację, więc powiedz mi, co ty uważasz, że cechuje putinizm?
No, jakbyśmy taką mieli tworzyć słownikową definicję, to z pewnością wpisałbym tam spersonalizowana forma rządów, ale z takim pewnym elementem oligarchizacji. Oligarchizacji, czyli wąskiej grupy osób, które mają dość duży wpływ na to, jak państwo funkcjonuje, ale te, ta grupa osób doskonale wie, że jest ten jeden, który jest najważniejszy, czyli tutaj nie ma, nie ma równości. To była pierwsza rzecz. Druga rzecz bardzo istotna to korupcja jako element trwały systemu, jako element, który jest pewnym elementem pomagającym w zarządzaniu, ale też w bogaceniu się, bo uważam, że tam jest bardzo silny ten element elity, która chce się po prostu bogacić i mieć fajne życie. Trzecia rzecz, bardzo istotna, to znaczy wykorzystywanie przemocy jako instrumentu politycznego. I czwarta, którą bym wrzucił, to jest tworzenie, tworzenie taki, takiego świata bez alternatywności. To znaczy, że jesteśmy tylko my, którzy możemy zarządzać tym państwem i nie ma nikogo innego. Innymi słowy, nie ma procesu politycznego, nie ma czego, tego, czego ma, co mamy w demokracjach, czyli nie ma opozycji jako takiej i nie ma konkretnej alternatywy. To są cztery takie elementy, które bym chyba wpisał do takiej definicji słownikowej.
Więc y, pojawia się pytanie, na ile te elementy są trwałe, gdy jeżeli lider, wódz, przywódca Władimir Władimirowicz Putin z takich czy innych powodów zszedłby ze sceny politycznej. Ja bym zwrócił uwagę na jedno, że my sobie definiujemy putinizm w ten sposób, ale w istocie rzeczy, jak zastanowimy się nad tymi cechami, to one odpowiadają w zasadzie charakterystykom wielu y, takich personalistycznych autokracji, które mamy w świecie. To może być Wenezuela, to może być Iran. W każdym z nich są jakieś dodatki właściwe dla danej kultury, dla doświadczenia historycznego, ale te cechy, które jak, takie jak eliminowanie konkurencji politycznej, takie jak bogacenie się za wszelką cenę, jak po prostu przetrwanie polityczne danej elity, która, której udało się zdobyć władzę, są na, dosyć naturalne. W rosyjskim systemie ja myślę, że niezwykle trwały element to jest to coś, co się zwie akademicko patrymonialność, czyli przekonanie władz, że państwo należy do nich, że jest ich własnością, to też mogą dysponować tymi zasobami tak, jak sobie tego życzą, bez względu na, na nastroje społeczne. A jeżeli te nastroje społeczne się zmieniają, to wówczas wykorzystują narzędzia przymusu czy przemocy, aby nimi zarządzać. I w tym momencie pojawia się pytanie dla mnie, czy ten model w przypadku rosyjskim, on jest na tyle trwały, że usunięcie Putina z tej układanki wprowadza takie turbulencje, że mam do czynienia z jakimś rozkładem i rozpadem, czy też w zasadzie oczywiście może dojść do jakiejś zmiany, no bo ten przywódca jest ważny jako arbiter, który równoważy interesy różnych grup społecznych, ale co do zasady będzie, będą dwa trzy lata obijania się wzajemnego po to, żeby wykształcił się pewien nowy porządek, ale w oparty o te same zasady, o tą samą systemową korupcję, o fikcyjne, fasadowe instytucje. I dla mnie, czy ja jestem, wiem, że ty też jesteś, ale że trwałość jest, polega, znaczy moje przekonanie o trwałości związane z tym, że jeżeli żyjemy w świecie fikcyjnych instytucji, niby rządu, niby parlamentu, niby opozycji, niby mediów, i ten, ten stan w zasadzie trwa nieprzerwanie od dziesiątek lat, to nie jest kwestia tylko ostatnich dwudziestu kilku, to jak na Boga ma w tym państwie powstać prawdziwy parlament, prawdziwy rząd i prawdziwe media i prawdziwy pluralizm, tylko dlatego, że przywódca zniknie. Dla mnie to jest, to jest zbyt, wykracza poza moje zdolności poznawcze. Raczej widzę taką dużą inercję w tym układzie, że on będzie po prostu podążał tą samą ścieżką, pewnie osłabiony, bo lider jest ważny w takim systemie, on spaja interesy i bez niego z pewnością byśmy byli świadkami większej liczby konfliktów.
Słuchaj, gdybym miał cię kontrować, to dwie rzeczy bym wymienił. To znaczy pierwsza rzecz taka, uważam, że putinizm, jeśli chodzi o kwestię jego trwałości, to na, nie, na jego niekorzyść działa to, że on nie ma mechanizmu sukcesji. Czegoś, co mamy w państwach demokratycznych. To znaczy ten mechanizm sukcesji jest Nieformalny, niejawny, my nie wiemy, jak to się będzie odbywało. To jest właśnie taka zagrywka, jak sam Putin doszedł do władzy i w tym momencie, kiedy znika Putin, no to jestem sobie łatwo w stanie wyobrazić, że ci, którzy mają pieniądze, a z pieniędzmi oczywiście mają broń i mają możliwość użycia przemocy, mogą zacząć się mogą zacząć między sobą walczyć. A druga kwestia, którą często też słyszę od Rosjan, kiedy z nimi rozmawiam, właśnie w, którzy starają się mnie przekonać do tego, że jeśli Putin zniknie, no to ten putinizm razem z nim również, to jest ta teoria tych uśpionych instytucji, to znaczy instytucji, które jako same w sobie istnieją, typu, nie wiem, parlament, typu sąd konstytucyjny, trybunał konstytucyjny i tak dalej, i tak dalej, które dzisiaj są skorumpowane, no bo są napełnione treścią i ludźmi, którzy nie przestrzegają prawa, mówiąc tak naj, najprościej i naj, najszybciej. Natomiast y, kiedy przyszłaby ta zmiana, to te instytucje mogą zostać wykorzystane do, do właśnie do transformacji w Rosji w tym lepszym kierunku. I ja mam tu taki jeden przykład, bo to jest dość mocno oczywiście mówimy teraz z Ernestem, tak powiedziałbym, na, na, na dużym poziomie ogólności, ale na przykład kiedy popatrzymy na Związek Sowiecki i kwestię tego, że zjazd delegatów robotniczych i żołnierskich, a w, był w zasadzie martwą instytucją przez cały okres istnienia Związku Sowieckiego, który, ale te zjazdy delegatów zostały reaktywowane przez Gorbaczowa jako element władzy i element, który ma wpływ na przyszłość tego państwa, no to ja widzę pewien sens w tym wszystkim. Pytanie, czy wykształciło się coś, co politolodzy nazywają kontrelitą imperium, to znaczy, czy wykształciła się taka grupa osób, która jest dostatecznie duża, która będzie w stanie w trakcie, gdyby coś się stało, przyjść i zastąpić tę elitę, która jest dzisiaj obecnie w Rosji.
Nie widzę jej, nie dostrzegam. Poza tym przez ostatnie dwa lata mamy proces militaryzacji Rosji w, w tak głęboko posunięty, że powstają nowe grupy interesu. Mówiliśmy o tym zresztą w jednym z naszych odcinków, że dochodzi do zmiany też redystrybucji i przywilejów w systemie, i majątku. Powstają nowe grupy, które walczą, rywalizują o to, aby, aby te, te środki kontrolować. Wojna w zasadzie dzisiaj przez Putina stała się jednym z takich narzędzi kształtujących ten system, na nowo niejako, utrwalającym pewne nawyki. Nieprzypadkowo opozycja została wypchnięta zupełnie poza granice kraju albo znajduje się w więzieniach. Po to to uczynił, aby mieć pełną swobodę kształtowania tego państwa. I nawet jeżeli zniknie, bez względu na powody i przyczyny, to nawet jeżeli mogę sobie wyobrazić to, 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 to o czym mówisz, czyli wyłonienie się pewnego kolektywnego przywództwa na jakiś czas, to ono będzie wynikało tylko i wyłącznie z tego, że nie ma dzisiaj alternatywy w postaci jakiejś osoby.
Bo Putin skutecznie wszelkie te alternatywy, alternatywy usunął. Więc będzie pewien czas niepokoju, w którym musi wyłonić się jakaś osoba, jakaś postać, wokół której się skonsoliduje nowa elita władzy. To będzie czas bardziej lub mniej gwałtownych zawirowań i napięć, ale system będzie szukał tego rodzaju arbitra moim zdaniem. Nie będzie szukał zmiany i transformacji głębokiej instytucji, bo to jest zbyt trudne. To wymaga na przykład tego, że trzeba dotrzeć do społeczeństwa i przekonać społeczeństwo, że ma jakąś sprawczość, że wybory nie są fasadowe, że mogą zmieniać kształt państwa, a przecież ci ludzie, którzy tworzą administrację dzisiaj na, na poziomie centralnym, na poziomie regionalnym, oni nigdy w życiu nie poddani byli konkurencji politycznej, realnej. Dlaczego mają dzisiaj oddać to, tą władzę? Komu? Zdrajcom z Zachodu? Insektom, jak określa Putin opozycję, która wyemigrowała? Znaczy, tu, tu, jest, tu trzeba tak dużej ekwilibrystyki intelektualnej, w moim przekonaniu, żeby sobie wymyślić tą Rosję demokratyzującą się, że dzisiaj dla mnie jest to zbyt trudne. Że te mechanizmy będą się replikować, one będą się odtwarzać w troszkę innej formie, bo brak Putina oczywiście zmieni nieco ten system, rozkład sił, ale co do zasady, żeby przetrwać w nim i fizycznie, i żeby zachować wpływ na majątek, trzeba będzie jakoś się wpisać w te nowe zasady. Znaczy jest jeden warunek, żeby do tej zmiany doszło. Klęska. Głęboka, fundamentalna klęska w wojnie prowadzi do rozkładu wewnętrznego, do implozji i wtedy mamy nowe rozdanie.
Mhm. Jaki? Jaki?
I wtedy wiemy w historii, że, że nic nie wiemy. To znaczy, że procesy, które się toczą, są poza naszą zdolnością przewidywania. W Rosji bywają bardzo gwałtowne i to może, to może wpłynąć na zmianę. I w jakim kierunku? Tego nie wiemy. Natomiast to, to jest taki czynnik, który mógłby popchnąć ten system ku jakiejś, ku jakiejś fundamentalnej transformacji. Czy jest to możliwe? Oczywiście, że tak, no bo toczy się właśnie wielka wojna de facto. I mamy na to wpływ, mamy narzędzia, aby ten proces jakoś zainicjować.
I my mamy na to wpływ.
Więc de facto kluczem do zmiany w Rosji, która jest często dzisiaj na Zachodzie też gdzieś wymarzona przez niektórych, jeżeli chodzi o elity polityczne, tym kluczem jest Ukraina i wsparcie dla niej, aby doprowadzić do, do, do klęski systemu, do jego kompromitacji.
Słuchaj, ja mam jeszcze jeden scenariusz, też oparty o myślenie analogiami historycznymi, o tym też będziemy mieć odrębny odcinek. Mianowicie w pięćdziesiątym szóstym roku, kiedy Nikita Chruszczow wystąpił ze swoim tajnym referatem demaskującym stalinizm i mówiącym o tym, czym stalinizm był i jakich zbrodni się dopuścił. Moim zdaniem on, jedną z przyczyn, kluczowych przyczyn, dlaczego on to zrobił, to była przyczyna mianowicie taka, że to był ogromny strach, znaczy to była próba demaskacji systemu, w którym już te elity nie chciały żyć, bo te elity wszystkie żyły w strachu, że i grozi im eksterminacja, grozi im to, że jeśli Stalinowi przyjdzie coś do głowy, to po prostu ich zlikwiduje, albo będzie czuł się, jeśli będzie się czuł zagrożony. I w tym momencie, jeśli Putin stworzy taki system, a myślę, że zmierzamy w tym kierunku, to wśród tych elit pojawi się taka myśl, że oni w tym strachu nie chcą żyć i będą starali się, jeśli Putin umrze, jeśli z Putinem się cokolwiek stanie, będą starali się go Zdemaskować i możemy mieć jakąś taką powtórkę, no może nie tajnego referatu, bo nikt nie będzie występował na plenum partyjnym, ale na pewno takiej kompromitacji tego reżimu putinowskiego i legitymizacji samych, samych siebie, no bo po to, co robił Chruszczow. To nie jest przypadkiem, że nad daczą Chruszczowa po śmierci Stalina unosił się dym. On palił dokumenty partyjne Politbiura, bo on doskonale wiedział, że ma unożone ręce we krwi, ale palił te, które dotyczyły tylko jego, a oczywiście nie Stalina. I, i wiesz, i to, to jest jedna rzecz. A druga rzecz jest taka, że jeśli istnieje magia liczb, bo jeśli już bawimy się w te scenariusze, to ja pójdę w takim, w takim, takim szalony, w, w takim szalonym kierunku, że tak średnio od tysiąc dziewięćset siedemnastego roku co czterdzieści lat mieliśmy jakąś taką większą zmianę w Rosji. tysiąc dziewięćset siedemnasty rewolucja, potem pięćdziesiąty szósty Chruszczow, potem czterdzieści lat rozpad, rozpad Z S R R, więc teraz kolejne czterdzieści lat wypada kiedy? Wypada jakoś dwudziesty, dwa tysiące trzydziesty pierwszy. Ja mówię to oczywiście trochę z, z, ironicznie i trochę z żartem, ale, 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 ale tak sobie pomyślałem, że może rzucę to na koniec.
Nie kupuję tego. Znaczy kompletnie nie kupuję tego rodzaju myślenia. To jest rodzaj astrologii politycznej. Przypadkowe złożenia w czasie i przestrzeni prowadzą nas do wniosków głębokich. Nie. To się może zdarzyć, dlatego że Putin jest coraz starszy. Więc oczywiście może się okazać, że w ciągu najbliższych pięciu, sześciu lat Putina nie będzie i wtedy powiesz mi, a proszę, oto właśnie moja prognoza się spełnia. Powiedziałem ci, że po czterdziestu latach coś się zmieni. Ale to nie jest, to, ale to nie dlatego, że minęło czterdzieści lat, tylko dlatego, że, że mamy zmiany pokoleniowe, które następują w takim, a nie innym trybie. Więc myślę, że jest większy, więcej czynników. Więc wracając do naszego głównego tematu, co po Putinie, to właśnie warto jest zastanawiać się nad tym pytaniem trochę głębiej. To znaczy zwykle często takie pojawia się w debacie mamy kto po Putinie. Czyli gdy pojawia się, gdy Putin gdzieś znika na chwilę albo pojawiają się pogłoski o jego słabszym stanie zdrowia, mamy wyliczankę osób, które mogą zająć jego miejsce. Owszem, to jest istotne, tego nie należy nie doceniać. Natomiast fundamentalnym pytaniem brzmi, co po Putinie? Jakiego rodzaju zmiany są wyobrażalne, a jakie raczej nie nastąpią, w jakim trybie, w jakim czasie, kto może za nie odpowiadać. Więc to jest coś, co jest trudniejsze do analizy. Wszystko, co dotyczy przyszłości, jest trudne do analizy. Niemniej tu doświadczenie ustrojowe rosyjskie oczywiście daje nam jakieś podpowiedzi, ale, nie, ale trzeba też patrzeć trochę szerzej, to znaczy nie tylko na to, jak Rosja ewoluowała w ciągu ostatnich kilkuset lat, jak, jak postępowały tam zmiany ustrojowe, ale też spojrzeć na dyktatury i autokracje współczesne, te, które stawały u progu kryzysu, głębszego lub płytszego, jak sobie radziły z replikacją swojego systemu, gdzie mamy przypadki zmiany. Oczywiście najłatwiejsze przypadki zmiany, które widzimy w ostatnich dekadach, to są Niemcy i Japonia, prawda? Czy wyjście z drugiej wojny światowej i demokratyzacja. Ale trzeba spojrzeć szerzej na, na inne przykłady i, i postarać się na tym przykładzie, na, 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 w ten sposób zrozumieć, Gdzie może ten system podążać po, po zmianie, która prędzej czy później nastąpi, raczej prędzej niż później. Natomiast tutaj mam, mam wątpliwości co do jednego, czyli tego postulatu czy przekonania części, dużej części liberalnej opozycji rosyjskiej, że, że wystarczy tą elitę od jakiegoś poziomu zlustrować, wyeliminować i odkryjemy zasoby demokratyczne prawdziwej Rosji, która rozkwitnie. To jest bardzo głębokie. Utrwalone przez lata, dekady, głębokie w społeczeństwie. Więc na przykład jak po tej wojnie dotrzeć do zmilitaryzowanego społeczeństwa rosyjskiego, zwłaszcza gdyby to wojna, mam nadzieję, będzie przegrana, aby zbudować u nich przekonanie, że trzeba tworzyć demokratyczny kraj. To nie jest Trzecia Rzesza, która została podporządkowana w pełni państwom koalicji. Tu, tu będzie zupełnie inny scenariusz. To Rosjanie sami muszą spojrzeć w lustro, żeby się zmienić. Bardzo, bardzo trudne i pełne wyzwań.
I tutaj stawiamy kropkę, zostawiamy Państwa z tą myślą, ale też z taką zachętą, żeby próbować rozpatrywać różne scenariusze, że to nie myśleć tylko, że jeden scenariusz przyszłościowy jest do spełnienia. Jeśli macie do nas jakieś pytania, piszcie, jesteśmy dostępni, polihistor małpa mieroszewski kropka p l i do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia.